Bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale, gdzie czas na odcinek informacyjny z Pucharu Świata Widzów, czyli to, co było w pierwszym sezonie, teraz czas na drugi. No cóż, zaczniemy oczywiście od kalendarza, oczywiście jak to będzie wszystko wyglądało. No zobaczymy, no mam nadzieję, że będzie wszystko spoko i będzie wszystko dobrze utłumaczone. Zacznijmy od pierwszego, czyli... No od razu już przejdę do tematu. Od pierwszego, czyli jak to będzie wyglądało, jak będzie wyglądał cały konkurs, bo w pierwszym sezonie mieliśmy tak, że to ja skakałem wami, jakoś za ciekawie wtedy nie było, bo to było tak, że nie wiadomo, czy skoczy się dobrze, czy skoczy się źle, no bo to ja byłem, nie? No i często przejechałem se próg. No ale z powodu tego, że no tak te konkursy wyglądały, zdecydowałem teraz, że podczas konkursów będą skakały boty. No po prostu, żeby nie było, jak tutaj macie wszystkich, którzy się zapisali. Oczywiście jeszcze możecie się zapisać, no czemu by nie, wiem, że zapisy się skończyły, ale już będę miły. Eee, wszyscy mają tutaj postawiony poziom na osiem, więc tutaj chyba nikt już nie będzie mi tutaj mówił, że źle ustawiłem komuś poziom. Już oczywiście mam kalendarz, który za chwilę wam pokażę. No ale tak to będzie wszystko wyglądało, będą boty skakały, a ja będę po prostu oglądał konkurs i komentował to wszystko. Bo jak te przesymulowanie tego całego konkursu by potrwało trzy minuty i pewnie e, za ciekawy filmik by nie był. No ale dobra, z powodu tego już mamy tutaj puchar i Puchar Świata Widzów. Mamy więcej, bo w ostatnim e, sezonie mieliśmy chyba zawodników mm, więcej, oczywiście jeszcze dołączali, ale tutaj mamy piętnaście konkursów, a w pierwszym sezonie mieliśmy tylko piętnaście. Oczywiście tutaj, jak widzicie, tutaj kilka ma taki specjalny turniej, o tym powiem za chwilę. Tutaj macie tutaj wszystkich zawodników, żeby nie było. Jak kogoś nie ma, to proszę mi napisać, bo może jednak tutaj zabrakło kogoś. No i co? Dobra, jedziemy. Zaczynam od klasyfikacji. Będzie to, zaczynam od konkursu w Innsbrucku. No konkurs w Innsbrucku, czyli na skoczni takiej, gdzie naprawdę była to bardzo fajna skocznia. Eee, też jak skacząc, ale i też eee, no Puchar Świata Widzów, bo pamiętam, że nagrywałem Puchar Świata Widzów, ten film uzbierał znakomite liczby, a podczas premiery było chyba nawet czternaście osób, więc może uda się pobić coś z Pucharu Świata Widzów, trochę wyświetlenia teraz. Jakiś turniej, co to jest? Zdecydowałem, że będzie to fiński tour, czyli turniej po Finlandii, gdzie będziemy skakali jeden konkurs w Lahti i dwa konkursy w Kuusamo. Oczywiście będzie tu nota łączna e, całych zawodników, oczywiście bez kwalifikacji, bo tu na kwalifikacji nie mamy. Potem loty, dwa konkursy w Harrachowie, zaliczone do Pucharu Świata w lotach u nas. Potem konkursy w chińskim Changchuangu, może w Pekinie, tak będę to nazywał. Potem historyczna skocznia w Ironwood. E, oczywiście nie zaliczam ją do lotów, ponieważ nie ma punktu H S ponad dwieście metrów, więc można to ominąć, a potem będą Mistrzostwa Świata. Będą to Mistrzostwa Świata. W ostatnim sezonie mieliśmy nie Mistrzostwa Świata w lotach, ale mieliśmy e, Mamy mieliśmy Mistrzostwa Świata w lotach, ale teraz mamy Mistrzostwa Świata, czyli co sezon będą inne Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Świata w lotach będą w Zakopane. Pierwszy konkurs na skoczni normalnej, drugi na skoczni dużej. Zobaczymy, kto zdobędzie medale. Potem Rasnov. No, jedyna taka normalna skocznia tutaj, no może koło Zakopanego też, ale Zakopane zaliczymy do Mistrzostw Świata. Potem Vikersund, ostatni konkurs lotów. Poplanice nie będzie się liczyła, bo to na zakończenie sezonu, żeby nie było. Yy, Oberstdorf i Garmisch-Partenkirchen, czyli takie niemiecka część. Tak to wszystko wygląda, mam nadzieję, że kalendarz zrozumiały i bardzo ciekawy. No ja też nie mogę się doczekać tego całego Pucharu Świata, powiem wam, bo bardzo lubię Puchary Świata widzów, bo to wy skaczecie, nie jacyś prawdziwi zawodnicy, więc naprawdę może być ciekawie. Oczywiście, jak mówiłem, zaczniemy w Innsbrucku. piętnaście skoczni, mam nadzieję, że będą też te dołączały osoby. Może jeszcze ktoś podczas tego filmiku się zapisze, jak zobaczy ten filmik i zobaczy, o dobra, są zapisy jeszcze, to okej. Ale macie czas jeszcze, tak powiedzmy, no, no macie jeszcze czas, bo nawet konkurs się zacznie. Oczywiście, jak mówiłem, tutaj Puchar Świata w lotach, no i tutaj wszystko. No i tu zobaczymy, kto okaże się najlepszy. Pamiętajmy, że skaczą tutaj boty, więc tutaj będzie na pewno ciekawie. I zobaczymy, kto okaże się najlepszy. Więc cóż, taki krótki filmik, ale wiadomo, ja tu już nie będę się rozgadywał, bo to tylko informacje, będę tam przedłużał, jak minął dzień, czy tak dalej, i tak dalej. No dobra, no to co, do zobaczenia w środę w pierwszym konkursie Pucharu Świata Widzów. Do zobaczenia i siema!